Cześć, witamy w kolejnym filmie. Dzisiaj trafiliśmy na koniec świata i zapraszamy serdecznie do oglądania. Miejsce naprawdę jest bardzo fajne, jest takim prawdziwym kozakiem, jeżeli chodzi o nasze ostatnie wszystkie podróże i wycieczki tutaj związane. Tak teraz będę się powoli obracał, żebyście jeszcze lepiej mogli zobaczyć, jak to tutaj wszystko wygląda. Tam właśnie jest replika latarni morskiej, węglowej, a z tyłu miejsce, gdzie za chwilę zaraz się udamy, żeby być naprawdę tam dosłownie na samym koniuszku. Słyszycie tutaj na pewno na nagraniu mocno wiejący wiatr, który dla jednych jest tutaj atutem, bo można poczuć taką prawdziwą siłę natury. Wieje tu dzisiaj w miarę mocno, ale słońce dzisiaj tak nam dopisało, pogoda tak nam dopisała. Jestem ubrany cały na czarno. Mocno się zgrzałem, skacząc tam po skałkach. Idziemy teraz do auta i będziemy chyba grillowali. Mamy okazję w pięknym miejscu coś zjeść, więc będą pulsery, lumpery, co się tylko da. Postaramy się w norweskim miejscu troszkę pojeść, pogrillować, pobawić się po norwesku.
Nazwa tego miejsca, w którym teraz jesteśmy, czyli Verdens Ende, koniec świata, jest nadana dopiero na początku XX wieku. Wcześniej to miejsce nazywało się inaczej i takim symbolem tego miejsca jest ta stara latarnia dźwigowa, którą już mogliście zobaczyć z takim metalowym koszem, w którym był rozpalany ogień. I dzięki temu dawało to światło i marynarze po prostu mogli wracać do domu. Tak jak wiecie, trzeba było sobie radzić wcześniej na różne sposoby, nie było prądu, także tak to wyglądało i powiem Wam, że naprawdę latarnia ta robi wrażenie i jest pięknie. Tak Wam powiem, jest naprawdę pięknie. W miejscu też tutaj na wejściu praktycznie znajduje się restauracja oczywiście, także można coś sobie zjeść, można sobie coś wypić. W tej restauracji obok w zasadzie jest też sklepik, który można kupić sobie jakieś pamiątki. My oczywiście kupiliśmy magnesik, bo pomyśleliśmy, że będziemy po prostu zbierać sobie magnesy i będzie to taka pamiątka dla nas. Są też miejsca na grilla, także jeżeli macie ochotę przyjechać tutaj, możecie sobie kupić taki jednorazowy grill. Są miejsca, są kosze, także wszystko można później sobie sprzątnąć i my właśnie z tej opcji skorzystaliśmy. Także zabraliśmy ze sobą jakieś jedzenie i po prostu jednorazowy grill i w ten sposób poradziliśmy sobie z naszym głodem. Teraz chodzimy sobie po takich kamieniach, tak jak widzicie zapewne za mną i tutaj dookoła mnie. Chwilę sobie pospacerujemy. Jest dość wietrznie, tak jak nas ostrzegano i tak jak wszędzie czytaliśmy o tym, że z racji tego, że jest tu tak duża przestrzeń, to tak jak zapewne słyszycie i widzicie po moich włosach, wiatr też jest spory, ale naprawdę bardzo miło spędzamy czas i szczerze Wam powiem, że tego wiatru tak się dzisiaj nie odczuwa z racji tego, że mamy naprawdę świetne warunki pogodowe, jest piękne słońce i myślę, że moglibyśmy tutaj spędzić cały dzień, ale dzisiaj przyjechaliśmy tak na kilka godzin, chociaż już jesteśmy tutaj sporo, bo nie da się tak wszystkiego obejrzeć w godzinę. Moi towarzysze podróży chodzą tam sobie, zwiedzają, oglądają nasze aparaty pełne zdjęć i pełne nagrań, także mam nadzieję, że to, co zobaczyliście, Wam się podoba. I dajcie znać może, czy byliście tutaj, bo wiem, że dużo osób, które nas ogląda, Norwegię już zwiedzały, także może byliście już tutaj, możecie nam podesłać na maila jakieś zdjęcia, które macie, chętnie zobaczymy, jak z waszej perspektywy to miejsce wygląda. Ja idę już do chłopaków, bo tam łypią na mnie i czekają, aż dołączę, także zmykam do nich.
Spacerujemy sobie tutaj po skałkach.
Skała!
Skałach, tak mówię, skałkach. To niezłe skałki.
My jak skauci.
Tak, my jak skałki takie się przewalamy tutaj między tymi górzystymi terenami, tak.
Terenami. Stwierdziliśmy, że najedzenie się było złym pomysłem.
Tak, najedzenie się przed chodzeniem było niezbyt fajnym rozwiązaniem. Fakt, mamy pełne brzuchy, ale teraz się ciągamy. Elegancko, naprawdę elegancko. Przed nami duże wzniesienie. Jak sobie, Sylwia, poradzisz?
Trzymajcie kciuki, żebym wlazła. Uhu. Halo, halo. <laughs> Dawaj, dawaj. Dawajcie, dawajcie.
Jestem i ja. Dobrze, że nie wypadliście mi z dłoni.
O matko, co tu się wyprawia? Moi drodzy.
Proszę, opowiedz o swojej ekscytacji.
Moja ekscytacja sięga dzisiaj zenitu, a nawet wyżej niż <laughs> zenitu. Ale to na pewno widzicie po mojej minie. Powiem wam, że ostatnia wycieczka była naprawdę bardzo udana i bardzo się cieszyłam z tych widoków, które tam zobaczyliśmy. Ale to, co dzisiaj się wyprawia tutaj, to ja patrzę i nie wierzę w to, co widzę. <laughs> Tak wam powiem. Naprawdę miejsce jest kozackie. Jednym słowem, także jeżeli macie możliwość albo się zastanawiacie, czy warto tu przyjechać, to mówię wam, że tak. No, mam nadzieję, że to, co widzicie teraz w tym filmie, też was tak cieszy. Też cieszy wasze oczy. Trochę jesteśmy już zmęczeni, bo powiem wam, że łazimy. No już ja wiem, z godzinę, nie? Z godzinkę tu już brykamy.
Na pewno. Plus jeszcze grill, jedzonko, to zeszło się.
Tak, i bardzo zazdrościmy osobom, które mieszkają blisko, bo jakbyśmy mieli tutaj, tak myślę, z, nie wiem, z 5 minut, 10 minut, to byśmy tutaj na piechotę na pewno przychodzili co tydzień, się opalali. Wow. Co jeden krok, tym lepiej, powiem wam. <laughs> Bardzo dużo Polaków jest tak w ogóle, tak wam powiem, że jest bardzo dużo samochodów w ogóle na parkingu z rejestracją polską i teraz jak tutaj po tych skałkach chodzimy, to praktycznie <laughs> wszystkie grupki, które siedzą i tutaj podziwiają widoki, to są właśnie Polacy. No nie?
Tak, wszystkich Polaków, którzy nas widzieli tutaj nagrywających, serdecznie pozdrawiamy, korzystając z tego momentu.
Może <laughs>
Na pewno jeżeli gdzieś tam z tyłu jesteście, albo tam się opalacie, to wiedzcie, że was pozdrawiamy.
opalacie.
I pozdrawialiśmy was w momencie, jak wy tutaj byliście.
Tak, właśnie. Także ogólnie, a nawet jedna pani zapytała Pawła, czy jest w telewizji.
<laughs> Czy nagrywa do telewizji. Także, no nie wiem, może ktoś kiedyś te materiały od nas odkupi, zobaczymy. <laughs> Taki żarcik. I wiecie, co jest najfajniejsze? Że słychać tutaj tylko mewy i wiatr.
I wiatr czasami.
Ale tak jest naprawdę cichutko.
Tak.
Tip dla mężczyzn, jak chcecie się oświadczyć, to to jest bardzo fajne miejsce.
Idealne miejsce, tylko jak wam pierścionek gdzieś wpadnie na dół, to już koniec.
To kaplica.
Więc dawajcie zawsze fejka, taką kopię, replikę, a oryginał lepiej zachowajcie sobie, żeby gdzieś już na takim stałym lądzie wręczyć.
<laughs> Albo gdzieś tutaj tak na środku tych skałek. I to, co jest fajne, to że jest między tymi skałkami trawka. Są też kwiatki.
I gdzieniegdzie woda, tak jak widać tam.
I gdzieniegdzie woda, która jest z tego, co sprawdzałeś, czy jest ciepła? Jest ciepła? No. My nie jesteśmy przygotowani na żadne kąpanie ani opalanie, bo jesteśmy w ogóle w długich gaciach. Tak jak widać, wzięliśmy też bluzy, bo nie wiedzieliśmy, jaka będzie pogoda. Piotrek, może zastanawiacie się, dlaczego nie ma z nami Piotrka. Piotrek siedzi tam nieopodal.
Postanowił się tutaj nie wspinać, bo jakiś tam swój problem ze stopą ma i nie chciał tutaj wchodzić.
Tak.
Więc uszanowaliśmy to i mamy nadzieję, Piotrek, że jak to oglądasz, to że wyzdrowiejesz do momentu, gdy my już opublikujemy ten materiał.
Także tak, że wszystko będzie ok. Dobra, my chyba idziemy, jeszcze posiedzimy, popodziwiamy trochę widoki, a wy oczywiście razem z nami. Kochani, jeżeli lubicie takie wycieczki w naszym wydaniu, to koniecznie zostawcie nam kciukasa do góry, wtedy będziemy wiedzieli, że vlog Wam się podobał, że bardzo miło spędziliście czas. Jakieś tutaj ptaszyska latają, słuchajcie.
Tak, żebyśmy zaraz nie zostali tutaj pomalowani.
<laughs> Na biało.
Tak jak Sylwia powiedziała, dajcie łapkę w górę, jeżeli film wam się podobał, jeżeli lubicie takie wypady, to naprawdę nas bardzo motywuje do dalszych wyjazdów i do coraz dalszych wyjazdów.
Tak, subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, będzie nam ogromnie miło, jeżeli powiększycie naszą posypaną rodzinkę. Tak jak zawsze odsyłamy Was również do opisu filmu, tam znajdziecie linki do miejsca, w którym byliśmy. Jesteśmy w sumie jeszcze nadal, także jeżeli będziecie chcieli poczytać sobie trochę więcej, to zajrzyjcie koniecznie na dół. No i mamy nadzieję, że miło spędziliście czas, bo my, tak jak widzicie, jesteśmy przeszczęśliwi, uśmiechnięci, poliki aż bolą od tego śmiania. Prawda?
Prawda, patrzę na te pięknie odbijające się słońce za nami, które wpada wam właśnie w soczewkę obiektywu, który może Słoneczko, które może razi Was troszkę w oczy.
Słońce. <laughs> Boże. Tak.
My naprawdę czujemy, że nawet dzisiaj się trochę opaliliśmy, bo jest tu mega fajna atmosfera, mega fajnie surowa natura, ale za to bardzo piękna.
Tak. Tak. Naprawdę super miejsce do opalania. Także polecamy.
Tak.
Naprawdę polecamy.
Kończymy już tego vlogaska.
I widzimy się w następnym filmie. Na razie.
Lecimy na kawkę, papa.
Pa!